Wigilia i dodatkowe miejsce przy stole. Już Wigilia. Tyle pięknych chwil przeżyliśmy w tym pięknym roku. Ale to jeszcze nie koniec. Mam jeszcze Wigilię, obchodzenia zakończenie roku i tyle innych rzeczy. To prawda. Po modlitwie. No dobra, to ja idę pierwsze danie przynieść. Spoczko. Jako pierwsze danie mamy żurek. O nie! Co ty zrobiłeś? No przepraszam. Ach, co już żurek się wylał. Dobra, posprzątamy to i będzie po sprawie. Nie krzyczymy tak. No dobra, idę to posprzątać. Mm. Drin, drin! A kto to? Dzień dobry. Czy mogłabym przyjść na Wigilię? Jestem sąsiadką. Oczywiście, chodź. Dziękuję. O, macie dodatkowe miejsce. Dziękuję. Mm. Po zjedzeniu jedenastu potraw. No bo wiecie, żurek był pierwszy. <laughs> A zaśpiewamy jakąś kolendę? No oczywiście. Cicha noc, święta noc. Anioł pański sam ogłosił te dziwy, których oni nie słyszeli, a krzywi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Po zaśpiewaniu jeszcze trzech kolęd. Ach, mamy dla ciebie prezenty. Wcześniej chcieliśmy cię jeszcze zaprosić, ale potem pomyśleliśmy, że jednak nie. Um, I sama przyszłaś. <laughs> Aha, dziękuję. No dobra. Były już opłatki. Była już modlitwa. Było już czytanie. Było już śpiewanie. Było już jedzenie. To czas na prezenty? Tak! Jej, dziękuję, że ktoś mi coś przygotował. Często tak nie jest. To teraz tak będzie. No dobra, to chodźmy. Dobra.
No dobra. Yy, no co? To najmłodszy rozdaje, czy jak? Tak, najmłodszy rozdaje. A, dobra. <laughs> To ja wezmę od samego końca prezencik. Chodź. Um, o, o. To jest dla Aleksy. Proszę bardzo, Aleksa. Najpierw chyba rozdajemy, potem dopiero odpakowujemy. Tak, tak. Mm. Okej. To jest dla Kate. Proszę bardzo. E, może to teraz. To jest dla... To jest dla mnie! Jest tam oliwka. To jest dla mnie. Jej! Oliwka. To też jest oliwka. Tutaj jest... Yy... Dżyn, dżyn, dżyn. Tu jest tatuś. Dziwne. To